Rowerzysto, niestety ty i twój rower możecie pojawić się na chodniku tylko w ostateczności. Są to wyjątkowe przypadki, więc dobrze je zapamiętaj.
Możesz jechać po chodniku lub drodze dla pieszych, jeżeli opiekujesz się dzieckiem do lat 10 kierującym rowerem. Możesz to również robić, jeżeli ze względu na niesprzyjające warunki atmosferyczne, jak deszcz, silny wiatr, gołoledź czy ulewa, twoje bezpieczeństwo na jezdni jest zagrożone. Jazda po chodniku dozwolona jest również w sytuacji, gdy jego szerokość wynosi co najmniej 2 metry, brakuje wydzielonego pasa ruchu lub drogi dla rowerów, a ruch pojazdów po jezdni jest dozwolony z prędkością przekraczającą 50 km na godzinę.
Jednak zawsze pamiętaj, że jesteś tu tylko gościem. To pieszy ma na chodniku absolutne pierwszeństwo i może sobie tam chodzić lub biegać swoimi własnymi ścieżkami.
To na tobie spoczywa odpowiedzialność, żeby nikogo nie przestraszyć ani nie potrącić. Jedź więc powoli, zachowując szczególną ostrożność i możliwie duży odstęp od pieszych.
Chodnik to miejsce, gdzie jesteś gościem. Zachowuj się więc jak równy gość.